Witam Was wszystkich w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę poopowiadać a propos moich ulubieńców kosmetycznych z firmy Environ i nie tylko. Więc jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, jakie kosmetyki najbardziej ja Wam polecam, a będą to kosmetyki do różnych typów skóry, zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do filmu, chciałabym Was na wstępie bardzo zachęcić do subskrypcji mojego kanału, jak i również do dawania łapek w górę pod tym filmem. Zapraszam Was również na mój Instagram. Gdzieś tutaj może Wam przeleci krótki filmik. I co? I przechodzimy do filmu. A więc tak, markę Environ ja bardzo lubię i to nie jest tajemnica. Jeżeli ktoś jest ze mną dłużej, to wie, że po prostu jest to jedna z moich ulubionych marek i ja po prostu dużo tej marki używam, nie tylko na sobie, ale również na moich pacjentach. Mam tutaj jednego rodzynka z firmy SkinCeuticals i muszę o nim powiedzieć, dlatego że jest to świetny produkt. I zacznijmy może od tego, że powiem Wam krótko na temat tego produktu. Jest to maska. Jest to maska, która się nazywa Intensive Calming Mask. Jest to maska, która jest świetna dla osób, które mają problemy z zaczerwienieniami. Ja ją używam do skór takich bardzo reaktywnych, do pacjentów, którzy mają trądzik różowaty. Świetnie się sprawdza. Do osób, które na przykład mają trądzik ogólnie na podłożu problemów hormonalnych. I zazwyczaj są to takie duże, cystowe zmiany zlokalizowane w okolicy żuchwy, brody. I jest to właśnie produkt, który te zaczerwienienia, to wszystko bardzo ładnie wycisza i ściąga. Dodatkowo jest to maska żelowa, która nie zapycha i nie jest komedogenna. Ma taki przepiękny zielony, szrekowy odcień i taki dosyć mocny, mocny zapach, taki typowo medyczny. Tak jak mówię, SkinCeuticals, tak samo jak Environ, są to kosmetyki, które już mają też swoje linie profesjonalne, są to kosmetyki, które są to firmy, które naprawdę poważnie podchodzą do tego i są to produkty troszeczkę bardziej wysokopółkowe. Tutaj nie znajdziecie nie wiadomo jak pięknych zapachów, dlatego że ja to zawsze powtarzam, produkty, które przepięknie pachną, to nie są do końca produkty, które działają profesjonalnie. Zapach, który powoduje, znaczy substancje, które powodują zapach, tak naprawdę są to substancje, które są bardzo wysoko drażniące i alergiczne i u wielu osób one jakby mogą spowodować różnego rodzaju wysypki, zaczerwienienia, pieczeń i inne rzeczy. Dlatego firmy, które już naprawdę robią dobre jakościowo kosmetyki, one zazwyczaj nigdy się nie pokuszą o to, żeby ten kosmetyk nie wiadomo jak ładnie pachniał. I ta maska też tak nie pachnie. Jest to produkt, który rzeczywiście jest świetny dla osób, które na przykład właśnie mają duże zaczerwienienia, pozapalne zaczerwienienia. Jak patrzycie na swoją skórę w lustrze, bez makijażu i widzicie, że te zaczerwienienia to jest pierwsze to, co się rzuca w oczy, To jak najbardziej kwas azelainowy, który świetnie Wam to wszystko ściągnie, jak i również ta maska, która no, po prostu działa cuda, naprawdę, i nawet najbardziej alergiczną, delikatną skórę jest w stanie ukoić, więc bardzo dobry produkt. Ja to też używam po różnego rodzaju zabiegach high-techiem, czyli ja ją nakładam na taką naprawdę już troszeczkę straumatyzowaną skórę i też działa świetnie. I dalej przejdźmy do mojej ulubionej marki, czyli marki Environ. Marka Environ, nagrałam o niej już jeden filmik. Ja zawsze mówię, że ja uwielbiam ten retinol z Environu i ogólnie, no, że jestem takim dosyć dużym fanem tych produktów. Zacznijmy sobie może od takiej serii, która jest a propos typowo trądzikowa. Ja ją używam w momencie, kiedy moja skóra ma jakieś gorsze problemy, jeżeli na przykład zjem coś z nabiałem albo coś słodkiego i moja skóra zaczyna wyrzucać różnego rodzaju tak zwanych nieprzyjacieli na moje czoło zazwyczaj, to to jest seria, po którą ja sięgam. Jest to seria Sebuclear, znaczy seria z Sebuclear. Ja mam tutaj maskę, mam tonik i mam lotion. Zacznijmy może od tego tonera, od tego, nie, w sumie zacznijmy od maski. Ta maska jest to maska, która jest o konsystencji takiej kremowo-żelowej, jest ona przezroczysta, dlatego ja ją często nakładam pod LED, bo świetnie działa pod LED. No po prostu skóra jest o 100% bardziej uspokojona, zaczerwienienia po tej masce bardzo, znaczy zaczerwienienia, różnego rodzaju zmiany się bardzo ładnie wysuszają, czyli naprawdę jest to bardzo dobry produkt, który stosunkowo, powiedziałabym, jest za tą pojemność, no 50 ml jest, trzeba liczyć sobie około 200-250 zł, więc czy to jest dużo? Tak, teoretycznie tak, ale weźmy pod uwagę to, że to jest produkt, który naprawdę działa i którego możemy używać 2 razy w tygodniu i on naprawdę tą skórę nam może fajnie wyleczyć. Po zmyciu tej maski, to maskę nakładamy na 20 minut i zmywamy. Po zmyciu tej maski nakładam sobie toner z tej serii Sebutone i lotion. I to jest seria typowo właśnie dla osób, które mają taki trądzik na podłożu łojotoku też, czyli zlokalizowany głównie w strefie T, czyli czoło, nos, broda, czyli ta dolna część, i są to właśnie produkty, które bardzo ładnie nam to wszystko normują tą pracę gruczołów łojowych. Jeżeli ktoś ma ogromne zaskórniki, jeżeli ktoś ma po prostu pełno takich małych krostek zlokalizowanych w tej środkowej części twarzy, to te produkty naprawdę Wam mogą ułatwić życie, wręcz uratować, więc jak najbardziej je polecam. Z tej serii też jest cleanser, jednakże ja używam tego cleanseru i mam dosyć duży zapas cleanserów z Medik8, tych Surface Radiant Cleanser, więc używam tamtych. Jak mi się tamte skończą, sądzę, że wypróbuję cleanser ten z Environ, ponieważ tego cleanseru z tej serii Sebuclear nie stosowałam.
Więc to jest to. Dalej. Każda z nas ma pewnie, albo każdy z nas ma taką sytuację, że robią nam się takie podskórne bomby bolące, które czasami nawet nie wychodzą na tą wierzchnią warstwę, czyli nie wychodzą, nie przebijają się, tylko po prostu po jakimś czasie ustępują i pozostawiają nieładne i nieestetyczne przebarwienia. Ja ogólnie cery skłonnej do przebarwień nie mam i tych przebarwień raczej nie mam, ale to jest właśnie jedyna taka sytuacja, która spowoduje, że gdzieś tam na brodzie, w okolicy żuchwy te przebarwienia mi się robią. I wtedy na pomoc idzie mi Mela Prep Lotion z Environu. Jest to taki typowy lotion, to jest coś takiego pomiędzy tonikiem a serum. Jest to taka konsystencja leista dosyć, jednakże jak ją rozsmarujemy, no leje się jak woda, ale jak ją rozsmarujemy na skórze, to ona zostawia taki film. Czyli to nie jest taka typowa woda, tylko taka woda, no taki typowy jakby, taka, nie wiem jak nawet to nazwać, jak to się nazywa? To nie jest serum, tylko to jest eliksir. O, bardzo ładne słowo, fajne określenie, to jest taki eliksir. I ja ten eliksir, ten lotion nakładam miejscowo na te przebarwienia i on w ciągu 2 dni jest w stanie mi to przebarwienie przepięknie ściągnąć. Więc jeżeli macie taki sam problem, bardzo, bardzo polecam. Jest bardzo mocno wydajny, bo wystarczy tylko troszeczkę. Ja go kładę bezpośrednio, trochę sobie nalewam na dłoni, kładę bezpośrednio na to przebarwienie. Można też pałeczką albo wacikiem, jednak mi jest szkoda, ponieważ no, tracimy dużo produktu. Jednakże, jeżeli ktoś na przykład ma problem z melazmą, jeżeli na przykład ma ktoś problem z przebarwieniami i szuka dodatkowego kroku, który będzie tak podkręcał tą pielęgnację, jeszcze bardziej tą skórę rozjaśniał, jeszcze bardziej ją tak powodował, że ona będzie taka piękna, pod krem czy pod serum, bardzo dobry produkt. Z tej serii też jest serum właśnie takie typowo rozjaśniające. Są to jakby takie dwa małe słoiczki, które się miesza razem. Chyba ten krok A i krok B, o ile dobrze pamiętam. I są to naprawdę bardzo dobre produkty. Ale jeżeli na przykład macie jakiś swój krem czy swoje serum, które Wam świetnie działa i szukacie tylko czegoś takiego dodatkowego, takiego do podkręcenia, ten produkt jak najbardziej Wam się sprawdzi. Dobra, dalej. Ja nie raz, nie dwa też mówiłam na temat kolostrum i nawet jest post na moim Instagramie a propos właśnie tego, a propos tego produktu i a propos tego, jak ten produkt mi pomaga, szczególnie w lato, kiedy nie mogę używać retinolu. Ja retinol używam praktycznie cały rok, z wyjątkiem tam kilku może tygodni, kiedy rzeczywiście to słońce daje. Ale od kiedy mieszkam w Anglii, to praktycznie mogę go używać cały rok, bo tutaj jakichś afrykańskich upałów to nie ma. I w razie czego, gdybym jechała na jakieś wakacje i musiałabym odstawić retinol, a nie chciałabym, żeby moja cera się pogorszyła, to używam właśnie Colostrum. I z tej samej serii Colostrum, czyli tej serii Comfort Plus, mamy też maskę, jest to Anti-Pollution Mask, jest to maska taka oczyszczająca z glinką. Jednakże różnica, jeżeli chodzi o tą maskę, jest to, że ta maska, oprócz tego, że jest rzeczywiście z glinką i ona nam tą skórę bardzo ładnie tak wysusza, ściąga ten nadmiar sebum, dodatkowo jeszcze oczyszcza, bo o to właśnie chodzi, to ona nie jest taka typowo glinkowa. Ona jest taka bardziej kremowa i pozostawia tą skórę bardzo nawilżoną. Ona oczywiście fajnie zasycha, jak to glinka, i możemy ją ściągnąć, ale po użyciu tej maski nie mamy takiego problemu jak przy normalnej, tradycyjnej glince, że ona nam zasycha wręcz na kamień i musimy się namęczyć, żeby to w ogóle ściągnąć. Przy tej masce takiego problemu nie ma. Ona dodatkowo tutaj ma substancje, które mają nam tą skórę bardzo ładnie nawilżyć i spowodować, że po zdjęciu tej maski ta skóra oprócz tego, że jest oczyszczona, to jest taka fajnie nawilżona i nie jest taka tępa. Po ściągnięciu normalnej maski glinkowej mamy takie uczucie po prostu, że ta skóra aż piszczy. Ona jest bardzo, bardzo tępa. Po ściągnięciu tej maski nasza skóra jest przepięknie nawilżona, przepięknie oczyszczona, przepięknie uspokojona. Jeżeli ktoś ma jeszcze problem właśnie z jakimś takim trądzikiem, kaszkami, innymi rzeczami, to potem rzeczywiście kolostrum jest to wyciąg z siary bydlęcej, po prostu zawiera siarkę. Jest to świetny produkt, który ma nam regulować pracę gruczołów łojowych i przepięknie, przepięknie goi różnego rodzaju zmiany. I ja ten produkt uwielbiam. To jest moje... Nie jestem Wam w stanie powiedzieć, które opakowanie. Używam go naprzemiennie cały czas z retinolem Environu. I teraz przez jakiś czas nie stosowałam, bo testowałam ten retinol z Paula's Choice. Jeżeli ktoś nie oglądał tego filmiku, to podlinkuję go na dole. Wrzuciłam go jakieś 2 tygodnie temu. I mówiłam o tym retinolu z Paula's Choice. I niestety po dłuższym używaniu zauważyłam, że ta skóra jednak nie reaguje tak, jak powinna i jest taka troszeczkę, powiedziałabym, nieświeża i zaczynają mi wychodzić różnego rodzaju zmiany, więc odstawiłam ten retinol totalnie i skoro tamten retinol mi się nie sprawdził, to gładko przechodzę do tego retinolu, czyli retinolu z Environu, mojego ukochanego retinolu z Environu, którego jak na razie nie mogłam znaleźć żadnego zamiennika. Jest to już u mnie, to jest już step trzeci, ponieważ ten retinol jest jakby w 3 stepach. Ja mam serum numer 3. I dlaczego ja uwielbiam ten produkt? Powiem po raz kolejny. Dlatego, że po pierwsze jest to bardzo lekka żelowa konsystencja. Niektóre retinole są bardziej po stronie takiej tłustej, ten retinol jest bardziej po stronie żelowej. I on się bardzo szybko wchłania, nie pozostawia tłustego filmu. Można po nim odczekać po wchłonięciu jakieś pół godzinki, nałożyć jakiś krem nawilżający, który byłby na bazie kwasu hialuronowego. Nie żadnych peptydów, niczego, co by się wykluczało, tylko rzeczywiście jakiś typowo tylko nawilżający krem. Ja nie muszę jakoś bardzo nawilżać tej skóry.
Czasami mam takie dni, że czuję, że potrzebuję ekstra kremu, ale w większości dni ogólnie używam tego tylko Environu. I kolejny powód, dlaczego ja tak bardzo uwielbiam ten produkt i dlaczego moja cera tak bardzo go uwielbia, to dlatego, że on ma w składzie, słuchajcie, kolostrum. I to kolostrum po prostu powoduje, że ta buzia jest przepiękna. Jeżeli ktoś ma problem z retinolem, dlatego że zaczyna używać retinolu i zaczyna czuć, że zaczyna go wysypywać, szczególnie takiego retinolu w serum na bazie oleistym, to zachęcam gorąco, spróbujcie tego, naprawdę, bo on odmienia Wasze życie. I ja zawsze, ponieważ ja moim pacjentom też dobieram pielęgnację, bo uważam, że pielęgnacja to jest 65% mojego sukcesu terapeutycznego, to jak ktoś mówi, ja używam retinolu z firmy X, ja mówię, dobrze, jak Ci się skończy, spróbuj. I zazwyczaj w 99,9 przypadków ta osoba już nigdy nie wróci do innego retinolu, tylko używa tego, bo po prostu działa świetnie. I z tej samej serii jest też maska, której zapomniałam przyciągnąć, więc Wam wstawię tutaj zdjęcie. Jest to maska, która jest z tej samej serii, czyli jest to seria taka typowo anti-aging. Jest to maska, słuchajcie, która powoduje, że nasza skóra wygląda jak milion dolarów. Jeżeli szukacie maski, która Wam da lifting, przepiękny lifting, jeżeli idziecie na jakąś ważną imprezę albo po prostu chcecie wyglądać przepięknie na co dzień, to jak najbardziej Wam tą maskę polecam, szczególnie dla dziewczyn, które są powyżej 25 roku życia. Sprawdzi Wam się na bank. Na początku używamy ją tylko na 20 minut, patrzymy, jak skóra reaguje, a później jak się przyzwyczai, ja na przykład ją ładuję na całą noc. I uważam, że po prostu powoduje, że buzia wygląda przepięknie. Bardzo, bardzo mocno Wam tą maskę polecam. Ona może być troszeczkę z tej takiej serii bardziej drażniąca, bo ona też jest na bazie tego retinolu, ona też na bazie jest tych takich składników, które mają nam pobudzić tą skórę do pracy, ale mimo wszystko jest to produkt, który naprawdę działa i działa cuda, więc jeżeli mamy do wyboru, tak jak zawsze Wam to mówię, kupić 20 produktów, które będą nam nie działać albo nie działać tak, jakby powinny działać i cały czas te efekty będziemy się gdzieś mijać z tym naszym wyobrażeniem, jak ta skóra ma wyglądać, a kupić 3 droższe, ale lepsze, zawsze pamiętajcie, żeby kupić 3 droższe, ale lepsze, albo po prostu 3 lepsze, no nie zawsze droższe. Są też bardzo drogie marki, które moim zdaniem nie działają wcale. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy film. Zachęcam do subskrypcji jak zawsze i proszę o kciuki w górę. Wpadajcie na mojego Instagrama. Widzimy się już za tydzień? Nie, w tym tygodniu w nowym filmie. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia. Pa!